Zbieranie puszek. Zbieranie puszek. Strzelanie w kojoty, w strzelby. Łowienie ryb. Oh yeah.
Nie, to też nie.
Grzebanie po śmietnikach. Oh yeah, oh yeah. Śmietniki są the best.
Bawi cię to?
Lilibrem zarabia fortunę w nich. Yeah, yeah.
Bawi cię to?
Lecimy dalej.
To umiesz jeździć. Ty tędy nie wiedziesz, ej! Nie wiedziesz tędy! Co za debil.
Ja nie wiadę.
O kurwa, 10:50.
Dawaj, wiem, O.
Dzięki. Kogo wpitowałeś do wody?
Ej, wypadł.
Spadamy.
Stoimy. Opór, opór, opór.
Opór, opór.
Sadzonek, Sadzonek. Jak ja to pokażę dla Oskara, to on ci da radę, jak coś.
Opór. Ale Oskar stoi po mojej prawej.
A, Oskar, dobra, nic nie mówię.
Weź sobie te kudły schowaj pod czapkę.
Spoko. Dobra. No, nosa nie schowam już. Będę mieć taki wylot.
Jaki Pinokio!
Zamknij ryj.
Proszę pana, jako ochrona mówię, proszę natychmiast opuścić teren szpitala, jeżeli nie potrzebuje pan pomocy medycznej.
Spokojnie. Co jest? Oho.
Hello, my friend.
Sadzonek. Siema.
Siemanko.
Joseph.
Co tam?
O.
Jedno pytanie, Joseph.
Nie mam hajsu.
To ciebie porwał Denis, czy jak?
Nie ma hajsu.
Kogo porwał?
No, bo Denis ciebie porwał. I była strzelanina.
Co?
Zaraz może być strzelanina.
No, poczekaj.
Zaraz może być strzelanina i czy...
Strzelanina w szkole, ty pistolet uba, że ja cię pierdolę.
No.
Oh yeah.
Ustawmy się, ustawmy się. Ja dzisiaj takiej
Taką biorę.
Dawaj małpę. Dawaj małpę.
dzisiaj takiej mowy wytrenowałem.
O kurwa.
To dzisiaj mowy wytrenowałem, człowieku.
O kurwa.